Jak ta nowa Polska będzie wyglądała? Czy zostanie nam tylko hymn i biało-czerwona? Czy będziemy narodem i państwem silnym, gotowym nieść krużganek oświaty, chrześcijaństwa, cywilizacji łacińskiej na zachód? Na zachód, którego mentalnie, moralnie, cywilizacyjnie już nie ma. Nie da się podnieść Polski, krzycząc tylko Bóg, honor, ojczyzna. Jedyną ostoją i fundamentem uniwersalnym, na którym może powstać krużganek oświaty, pokój, dobrobyt, porządek, to jest ład chrześcijański, budujący najwspanialszą cywilizację. Musimy ten krużganek oświaty przywrócić i odbudować.
Moje małe owieczki, nie lękajcie się.
O, widzę, Matko Najświętsza! O, buzię widzę!
Ja nie widzę.
Twarz widzę! Buzię!
Ja nie widzę.
Ja widzę!
Ciemność widzę!
O godzinie 7:30 w kaplicy sejmowej zostanie odprawiona msza święta w intencji... No,
O deszcz.
To jest żart.
O deszcz.
Ale to jest...
Proszę?
W intencji deszczu zamówiona przez parlamentarzystów. Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość.
Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
W każdym domu katolickim powinien znajdować się pojemnik z wodą święconą. Należy się skrapiać tą wodą, robiąc znak krzyża za każdym razem, gdy wychodzimy z domu w świat, który jest pełen niebezpieczeństw dla duszy i ciała.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Epidemia religijnej głupoty. Może być, że cierpimy na epidemię religijnej głupoty. Bardzo zaraźliwe. Bardzo zaraźliwe.
Ale to jest...
Proszę?
W intencji deszczu zamówiona przez parlamentarzystów.
Wiedzą Państwo, ja po Was się akurat takich reakcji nie spodziewałem. Ja Państwa zapewniam, że kpiny z liturgii katolickiej rażą bardzo wielu posłów na tej sali, więc proszę o odrobinę kultury. Proszę o deszcz.
To jest żart.
O deszcz.
Ale to jest...
Proszę?
W intencji deszczu zamówiona przez parlamentarzystów. Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość.
Mój Boże, któryś jest.
A jeżeli pan poseł Nowak ma możliwości w inny sposób wpłynąć na realizację tej intencji, to bardzo prosimy.
Prosimy dzisiaj Pana Boga w tej mszy świętej o deszcz, o dobrą pogodę.
No nie jest to podejście ani naukowe, ani jakieś filozoficzne, ani teologiczne, ani doktrynalne. To jest podejście magiczne zupełnie, okultystyczne właściwie. I no to jest magia. Woda jest święcona, znaczy, że magiczna.
Polacy. Do wróżki chodzisz? Co ty jakiś nienormalny jesteś? Słuchaj, Grażyna, do wróżki chodzi. Pojebany. Też Polacy. Proszę księdza, chciałbym zamówić mszę w intencji. 300 złotych? Już płacę.
Kasa, żadnych zasad.
Jak najbardziej.
Po prostu naprawdę to by było bałwochwalstwo w tym momencie, gdybyśmy...
Błogosławieni, miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni, miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
350. pielgrzymka do Wejherowa. Powitanie feretronów.
Czy chcesz być konsekrowana i zaślubiona naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, Synowi Bożemu?
Bogu niech będą dzięki.
Błagajmy Boga Ojca Wszechmogącego przez Jego Syna, naszego Pana, aby za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy i wszystkich świętych zesłał hojnie Ducha Świętego na tę wybraną swoją służebnicę.
Podczas litanii do Wszystkich Świętych Ania będzie leżała krzyżem, a my klęczymy.
Brakuje współpracy we mnie między moim rozumem a moją wiarą.
Prosimy Cię, my grzesznicy, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś w swoim Kościele zachował i powiększył gorliwość dziewic Tobie poświęconych. Wysłuchaj nas, Panie, prosimy Cię, abyś powiększał liczbę i zasługi tych, którzy wybierają drogę rad ewangelicznych. Wysłuchaj nas, Panie, prosimy Cię, abyś rodzicom tej dziewicy za ofiarę, jaką Ci złożyli, dał pełnię darów duchowych. Wysłuchaj nas, Panie, prosimy Cię, abyś tę służebnicę Twoją pobłogosławił, uświęcił i konsekrował. Wysłuchaj nas, Panie, prosimy Cię, Jezu, Synu Boga żywego, wysłuchaj nas, Panie, Chryste, usłysz nas, Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas.
Panie Boże, wysłuchaj błagalne modlitwy Kościoła i zmiłuj się nad tą, skieruj ją na drogę zbawienia wiecznego, aby pragnęła tego, co się Tobie podoba i z wielką gorliwością to wypełniała.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, apeluję do sumień wszystkich radnych. Z tego, co się orientuję, jesteśmy wszyscy katolikami i chodzimy do kościoła. I wiadomo, że musimy w tej chwili zagłosować za albo przeciw lub wstrzymać się od głosu, więc apeluję do waszych sumień. Jesteśmy za patronkę jako samorządowcy, mamy świętą Kingę, której Kościół jest już u nas od tysiącleci i po prostu naprawdę to by było bałwochwalstwo w tym momencie, gdybyśmy przyjęli ponowne odrzucenie po prostu tej rezolucji, którą żeśmy wtedy przegłosowali. Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison.
Brakuje współpracy we mnie między moim rozumem a moją wiarą. Brakuje jakiejś współpracy między jednym a drugim, że mam takie wrażenie, że mój rozum traktuje jako przeciwnika mojej wiary, że traktuje mój rozum jako mojego przeciwnika.
Jeszcze jak?
Pragnę wziąć udział w trudach i przeciwnościach.
Jako dobry żołnierz Chrystusa.
Jako dobry żołnierz Chrystusa.
Na rycerzy. Po skończonym pasowaniu tworzymy czwórki. Przerwy gdzieś 10 minut, rozdam wam obrazki na rozdawanie medaliki i idziemy w szyku bojowym na Marsz Grunwaldzki. Proszę o teraz cisza już. Ci, co klęczą, wypowiadają słowa. Panie Jezu Chryste, Królu Wszechświata, Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas stojących przed Twoim majestatem. Oddajemy Ci cześć i uwielbienie. Przyrzekamy życiem swoim dbać o Twoją chwałę i w ten sposób dziękować Ci za Twoje nieskończone miłosierdzie.
Boże łaskawy, przyjmij płacz krwawy upadających ludzi. Sercem wzdychamy, łzy wylewamy. Niech prośba łaskę wzbudzi.
Jadę samochodem i zobaczcie, kogo spotykam. Powiedz, drogi człowieku, gdzie ty idziesz?
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja, kochani, idę, żeby odpokutować za grzechy narodu polskiego. Idę uczynić znak krzyża na Polsce i bardzo mocno w to wierzę, że jeśli zrobię ten znak krzyża, to Pan Bóg nam po prostu pobłogosławi i że będziemy mogli po prostu podjąć działania, aby ustanowić w Polsce Królestwo Chrystusa, żebyśmy byli takim społeczeństwem opartym na Jego zasadach, gdzie jest pokój i każdy po prostu nie cierpi nie swoich krzyży, bo tak dzisiaj jest, że po prostu nie jesteśmy dla siebie dobrzy, a często się wykorzystujemy i Pan Bóg dał nam ten piękny świat, żebyśmy sobie na nim żyli, żebyśmy korzystali z Jego dobrodziejstw i dał nam też <laughs> siebie nawzajem, żebyśmy się kochali, a my żeśmy to odwrócili. Pokochaliśmy ten świat, pokochaliśmy te wszystkie materialne rzeczy, a siebie nawzajem wykorzystujemy. I mam nadzieję, że to wszystko się po prostu zmieni, jeżeli my zaczniemy się zmieniać, jeżeli będziemy ludźmi sumienia, takimi, jakimi chce Pan Bóg. Niech was Jezus Chrystus błogosławi.
A powiedz, drogi człowieku, dokąd ty idziesz?
No będę robił znak krzyża na Polsce. Idę teraz do Giewontu, później do Gniezna i na końcu udaję się do Sokółki za Warszawą i wtedy powstanie taki znak krzyża.
A gdzie rozpocząłeś swoją podróż?
Rozpocząłem w Różańcu, tutaj niedaleko, właśnie nad morzem.
Nad Zalewem Wiślanym.
Tak, dokładnie.
Szczęśliwej drogi.
Dziękuję.
Zostańcie z Bogiem.
Boże, buzię widzę! Twarz widzę!
Proszę, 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 proszę. Jan Paweł II, heroj Jan Paweł II, Ešišiar, tu, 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 tu. Jan Paweł II, Irki, Karakore, Kere, Kraki, Kraku, Kraki, Kraki, Kraku, Kraków, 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 Kraków. Deli Cloris, Olejkia, Kluki, Skluki, Klaki, Kluki, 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 Klaki, Clear, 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 czysto, czysto, czysty, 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 clear, hiranari, clear, clear, buďte čistí, kiosome, gati, klaki, klui, giosmagi, megios, magia santropege, sendigio.
A jeśli, mordo, chcesz się wozić mercem i lubisz czasem dotknąć kogoś w śmieszne miejsce, zostań księdzem, bo nawet jak chwycą cię za rękę, to możesz zmienić parafię i problemu nie będzie. Natomiast jak większe masz ambicje, klawo, możesz żyć jak pączek w maśle, na każdym kroku kłamiąc i brać łapówki non-stop, lecz pamiętaj, by ich nigdy nie wpłacać na konto. Z do E do O do E.
Miota nim jak szatan.